Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Mam nadzieję, że to dobrze brzmi. Dodałem sobie filtr w O B S-ie do mikrofonu. <clears throat> To wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii. Nie, to nie. To testowy świat jakiś tam sobie robiłem, przeglądałem. Witam wszystkich bardzo serdecznie w, w pierwszym odcinku z serii Minecraft, bo był już wcześniej pierwszy odcinek, który faktycznie nagrałem, ale było to z pierwszego snapshota do jeden siedemnaście, pamiętam to. Em, I... No ale niestety serię przerwałem, ponieważ no nakopałem poza odcinkiem tam diamentów trochę i no nawet nie trochę, no, zrobiłem sobie z tego cały set diamentowy. Po czym poszedłem do Netheru i w Netherze niestety, bo był taki Nether trochę podziurawiony, mm, spadłem do lawy i przestałem tam grać. Znaczy, na, nawet nie wiem, tego save'a jeszcze tutaj gdzieś nie mam. To ewentualnie... O kurde. Em, no mi za bardzo tak środek dżungli nie pasuje. Dobra, spróbujemy inny świat. Co chciałem? A, y, umarłem z całą zbroją diamentową, no i tam przestałem grać. Znaczy, no nagrałem jeszcze jeden odcinek po tym, jak umarłem, ale to przerwałem tam nagrywanie i tego i tam nie wrzuciłem nic. Teraz będziemy pięć lat tasować światy, żeby znaleźć taki dobry. <laughs> um, no umarłem tam, ale to będzie seria, która mam nadzieję, że długo potrwa. Mam nadzieję, że będę w nią dużo grał. Mam taką nadzieję, bo aktualnie jedną serią na moim kanale, na którą serdecznie Was zapraszam, yy, oczywiście był ten, yy, była seria z Farming, no jest seria z Farminga dziewiętnaście pożegnalna. Tajga, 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 no. Od kiedy tajga przejdzie? A dobra, no nie musi być tajga. Dobra, no to wychodzimy z tajgi, jelo. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy według Was na tym survivalu mógłbym... O, trzcinę sobie zbiorę. E, czy na tym survivalu mógłbym według Was... E, mógłbym według Was e, robić sobie coś takiego, jak na przykład wklepać w seedmapie, takiej stronie na e, przeglądarce, na której... Czy mógłbym jej używać do tego świata, bo ona polega na tym, że po prostu wpisuje się tam seed, daje się wersję odpowiednią i pokazuje tak naprawdę świat, który się ma i I można widzieć, gdzie na przykład jest jaki biom, gdzie stronghold i tak dalej. I nie wiem, zdecydujcie o tym w komentarzach. Ja przeczytam sobie te komentarze, jak będą jakieś rozbieżne, to sam zdecyduję. Choć moje zdanie jest raczej takie, żeby tego nie używać na takich typowych sur-, survivalach czystych, bo to raczej be-, bo to będzie czysty survival. Takie jest zamierzenie <laughs> przynajmniej. Będę tu grał poza odcinkami, ale nie będę tu cheatował, no bo wtedy survival nie miałby zwyczajnie sensu. Dobra, bo ja tak latam, latam, latam. O wełnie zapomniałem oczywiście. A to wełna tutaj jest jednym z, w sumie z podstawowych pierwszych bloków, rzeczy, jakie powinniśmy mieć, no bo wiadomo, łóżko, tak? Gramy na wersji jeden siedemnaście jeden. Tak, gramy na wersji jeden siedemnaście jeden, na której niestety, co bardzo mi nie pasuje i nie wiedziałem nawet, czy nie zagrać na początku na jeden siedemnaście, a mianowicie to, co wprowadzono w jeden siedemnaście jeden, to jeszcze większe utrudnienie w, w znalezieniu fioletowego, czyli tego ciem, ciem, bardziej ciemno-niebieskiego aksolotla, tego najrzadszego obecnie w grze. Yy, a mianowicie nie można go na tej wersji jeden siedemnaście jeden, na której obecnie gram, nie można po prostu tego aksolotla zdobyć na przykład w jakimś podwodnym, yy, jakiejś podwodnej jaskini bądź cave'ie, ponieważ yy, on się tam po prostu nie pojawi. Jedyną opcją, żeby go zdobyć, jest męczące, naprawdę męczące, podejrzewam, rozmnażanie tych aksolotlów za pomocą tylko i wyłącznie chyba wiaderka z rybą y, tropikalną. A problem taki jest z tego, nie wiem, czy to tylko występ-, wystąpiło na serwerze multiplayer, na którym niedawno grałem, czy po prostu tak jest w Minecrafcie, a mianowicie, że na ciepłym oceanie nawet przy rafie nie pojawiają się nie pojawiają się, a co ja, co ja w ogóle robię? Nie pojawiają się tropikalne ryby i to jest taki problem, który tak naprawdę nie, um, gdyby wystąpił na szerszą skalę, na przykład, że ja na przykład nie, nie byłbym w stanie no, po prostu znaleźć tutaj żadnej ryby. Co ja robię? A, w sumie dobrze. E, to tropikalnej, no to tak naprawdę mam uniemożliwione zdobycie tego aksolotla.
No bo tylko w taki sposób mógłbym go zdobyć. Co jest jeszcze bardzo według mnie słabe, to to, że nie da się rozmnażać bezpośrednio tropikalną rybą z łapki, bo ten sposób chyba też jest niemożliwy z tego co mi wiadomo. A jest on bardzo wygodny, bo rybka w łapie się po prostu, w łapce po prostu umie się zesta- może się zestakować, tak? Można ją zestakować, można ją policzyć do sześćdziesięciu czterech sztuk na jeden slot. A wi- z wiaderkiem z rybą już tak się nie zrobi. Trzeba co chwila brać świeże. I to jest z pewnością irytujące, denerwujące, no i jak dla mnie też bezsensowne, bo jaka jest różnica w tym, że trzymamy rybę w wiaderku, a rybę w, w ręce? No dla mnie to jest bez sensu. I jak dla mnie to w ogóle ten aksolotl powinien pojawiać się naturalnie i tak byłoby lepiej. Ale tak naprawdę nie znamy jeszcze jednego aksolotla, który został zaprezentowany na... Ja tam tyle trzciny zostawiłem? O kurde. Nie znamy jeszcze jednego aksolotla, który został zaprezentowany na... E, który został zaprezentowany na Mineconie zeszłorocznym i on był zielony, z tego co kojarzę. I ten zielony aksolotl, nie wiem czy byłby rzadszy od niebieskiego czy nie, podejrzewam, że już raczej nie, albo po prostu zastąpiłby tak jakby tą rzadkość niebieskiego. Jeśli by w ogóle został zaimplementowany w jeden osiemnaście w snapshotach do tej wersji. No bo co by nie mówić, jednak jeden osiemnaście wyjdzie w Boże Narodzenie, a znaczy no koło Bożego Narodzenia, tam te okolice końca grudnia ma wyjść i, i może wtedy mam, cieszyłbym się z nowego rodzaju aksolotla. Podejrzewam, że wy byście też się cieszyli, no bo chyba więcej w grze, tym lepiej. Um, ja bym chętnie zobaczył właśnie takiego zielonego aksolotla. Tylko no mówię, no nie wiem, czy byłby on rzadszy, podejrzewam, że nie byłby on rzadszy od tego niebieskiego. Może byłby rzadszy od tych, tych typowych, takich jak Lucy, czyli ten różowy aksolotl, czy, yy, czy ten pospolity jasno-niebieski, albo brązowy dziki, które są tak naprawdę no, tymi pospolitymi aksolotlami. Myślę, że dobrą opcją byłoby, żeby był od nich rzadszy, ale już żeby na, pe- na pewno nie było, nie był w żaden sposób rzadszy od tego aksolotla, który... Czy ja dobrze widzę brzozę tak wysoko? Ja pierdzielę. Żeby, <clears throat> żeby nie był on tak rzadki, jak ten aksolotl, jak ten aksolotl, który jest aktualnie no, najrzadszy w grze, czyli Formalnie nazywa się on aksolotlem niebieskim, ale ja będę mówił fioletowy, bo on jest dla mnie bardziej fioletowy i no, mówiąc niebieski można to można to zinterpretować jako tego, jako tego aksolotla jasno-niebieskiego, który jest pospolity, a nie jako tego aksolotla mm, ciemno-niebieskiego, który jest tym aksolotlem rzadkim. Ile ma? Jeszcze te jagody mam. Hmm. Ja w sumie tutaj zwierząt nie ubijam, żelaza nie mam, wełny nie mam, zaraz słońce mi zajdzie. Ja cię. No to przecież ja zaraz to... Poproszę tylko flinta, bo mi się przyda. O! O, ja cię, dwa flinty, no. Czyżbym miał szczęście na odcinku? Hmm. Podejrzane. Dobra, ile mam drewna? siedem jeszcze. Znaczy desek, nie drewna. To jest różnica. Niestety na razie surowe mięso, bo nie ma żelaza. Dobra, super. I poproszę jeszcze tą świnkę tutaj. Oj, oj, oj. Ja nie wiem, czy nie będzie trzeba pójść pod ziemię na noc, bo coś mi się wydaje, że... Co tu tyle trzciny? Znaczy dobrze, że dużo trzciny jest, tak, ale no... Też jest to dosyć... No co ja... Aha, przecież ja mam miecz, co ja biję ją siekierą? No aha, super. Zaraz mi się skończy głód. czterdzieści! No po prostu jestem w szoku. Jestem w szoku ilością trzciny, jaką zebrałem od początku tej gry. Jest ona niebagatelnie duża. Oczywiście mogę jeszcze sprintować, ale wolę nie tracić tyle głodu. Oj, chyba będzie trzeba sobie wykopać dziurę na bazę, bo z tą wełną będzie cienko. Czemu świnia uciekła z tamtego, z tamtego takiego zamkniętego miejsca? dziesięć. dziesięć mięs. dziesięć pork chopów. No wiele to to nie jest. No i już nie mogę sprintować. Tyleśmy się nachodzili szybko. Szybko. Na którym, na którym będę poziomie, jak zejdę z tej góry? Tutaj w dół. Mm, bo ja chętnie bym zobaczył gdzieś żelazo. Nie no, żelazo nie jest zmieniona dystrybucja. Ruda żelazo chyba od sześćdziesiątego, około sześćdziesiątego czwartego chyba występuje w z tego co dobrze pamiętam. Jak jeszcze się dało ustawiać manualnie sobie wejść w odpowiednie ustawienia świata w Minecrafcie i tak jakby zmienić je trochę, to się dało normalnie, normalnie dało się ustawić, żeby na przykład, nie wiem, to żelazo było, występowało od wyższego albo niższego poziomu, żeby na przykład, nie wiem, diaksów było strasznie dużo na świecie. Aha, no super, robi się noc. No to cóż, chyba trzeba będzie wykopać sobie Bazę pod ziemią. Ja bym ją w kamieniu raczej zrobił, mimo wszystko. Przepalę mięso i w sumie nie wiem, co bym robił pod tą ziemią tak za bardzo. No niestety nie mamy jak przenocować. Niestety. No i po co się powtarzam. Pyk, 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 pyk. Cyk. Czy ja tu gdzieś mam owce jakieś? Po co ja mam F trzy? A, bo wam pokazywałem to to. Hmm. Nie, nie widzę tu pod ręką żadnych owiec. Chyba pójdziemy kopać się w dół. No bo w sumie co innego mamy do roboty. Tylko jeszcze sobie jedno drzewo zetnę, żeby mi ewentualnie drewna tam nie brakło. Jak będę w nocy pod ziemią. Dobra. dziesięć dirta. Pyk, pyk, pyk. Zamknięte. Sobie tu piecyk postawię, crafting. Coś mam do zrobienia? Drewno. Nie, jajko. Drewno mogę sobie przerobić. Cyk, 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 cyk. Dobra. No okej. Reszta węgla na razie do piecyka. Niech się przepala to. Więcej mi to nie potrzebuje. Trzcinę mamy, mamy. No i chyba zejdziemy pod ziemię, no po co my mamy to w sumie więcej robić. Nie mam pomysłu na bazę na tej serii. Nie mam pomysłu... W ogóle za bardzo nie mam pomysłu na tą serię. Znaczy pomysł mam, żeby to była bardzo długa seria. Ale... Na ile ten pomysł uda się zrealizować, tego już nie wiem. Co? No myślałem, że tam jest otwarte ten wejście. Na którym jesteśmy poziomie? Bo raczej nisko, ta czterdziesty dziewiąty. Znaczy to, to nie jest jakoś super nisko, no to wiadomo. Stawia się jak jest trzeci poziom światła. Znaczy no, jak się idzie w dół, to może stawia się nawet jak jest czwarty, coś w tym stylu, ale ja, ale jak się idzie do, jak idzie się ten, o, tu macie po lewej stronie, zresztą zaraz wam pokażę tutaj. Po lewej stronie macie client light i ma, macie tutaj światło. Światło z nieba to jest, no, no teraz światła z nieba nie ma, więc jest zero. A to jest światło pochodzące z bloku jakiegoś, czyli po prostu, znaczy no światło, które jest na danym bloku i pochodzi, i to światło pochodzi z na przykład pochodni, lampy, bądź z eternu, bądź innego świecącego bloku.
Jeśli jest, jeśli obok siebie macie poziom siedem, to znaczy, że na tym bloku może się zrespić potwór. Znaczy no mob po prostu, wrogi mob. Em, bo większość mobów respi się właśnie od siódmego tych wrogich, od siódmego poziomu światła. Ale jeśli kopiecie się przed siebie, to postaw-, i na przykład macie, zaczynacie stawiać sobie pochodnie, postawiliście pochodnie i kopiecie się tam dalej, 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 to dopiero kiedy, zresztą co ja robię, dopiero kiedy, e, macie tutaj trzy, światło trzy, odwracacie się w lewo albo w prawo, no nie wiem, jak, tak jak sobie stawiacie pochodnie i stawiacie sobie dopiero wtedy pochodnie, bo wtedy jest najoszczędniej, w najmniejszym stopniu, gdzie spadnie światło z pochodni, jeśli tunel oczywiście będzie prosty na dwa bloki wysokości, lewo, prawo, tak? Znaczy, no wysokość raczej nie ma znaczenia, chodzi tutaj o długość bardziej. Em, ponieważ wtedy najmniejsze światło, jakie będzie w tunelu, będzie na poziomie ośmiu, więc żaden mob nie powinien się zrespić. To, dobra, y, to pochodnia tutaj nie jest potrzebna. Y, I dopiero jak macie właśnie trzeci poziom światła tutaj, to stawiacie sobie pochodnie po lewo. No, nie działa to dokładnie tak samo, jak widzicie, schodząc w dół, bo jak schodzę, w, jak mam, jak jest zejście w dół, to stawiając przy dopiero trzecim poziomie światła, bo jak zniszczę tą pochodnię, to to jest trzeci poziom światła, to najniższy możliwy, jaki mam, to nie jest osiem, tylko dziewięć, więc no to akurat trochę nie jest jakoś super dobrze wymierzone. To jak tutaj oświetlam, ale już idąc do prosto do przodu, na przykład na jedenastym poziomie szukając diamentów, to tak sobie oświetlajcie, bo tak po prostu jest najoszczędniej. Pyk. Dalej w dół. Na razie żadnego żelaza, a przydałoby się. Na tej serii nie x-rayujemy. <laughs> Zaraz kilo wpadnie. No i padło. Dobra. No to dwadzieścia sześć ko-, nie, staki dwadzieścia sześć kobla, no. Coś tak mało. Nie wiem, ile trwa to nagranie. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie ja myślę, że ten odcinek jeszcze trochę potrwa, nie wiem, może jak znajdziemy żelazo czy coś w tym stylu. E, ale on i tak raczej, żeby nie był jakiś super długi, bo to też nie ma sensu. Ewentualnie mi się będzie chciało i z waszej, z waszej perspektywy będzie to... Właśnie, będzie to nie wiem, czy dziś, czy jutro, bo nie wiem, kiedy będę ten odcinek w sumie wrzucał. Możliwe, że dziś, dla mnie dziś jest ósmego lipca. E, To, odpal, to możliwe, że jeszcze odpalę live'a z tej serii i na tym live'ie myślę, że raczej będziemy głównie się zajmować kopaniem, no bo najpierw, jak dla mnie, znaczy no to jest raczej logiczne. Najpierw wykokszenie się, najpierw posiadanie, myślałem, że żelazo. Najpierw posiadanie, nie wiem, potężnej zbroi, netherite, netherite'owe rzeczy diamentowe, dopiero wtedy jakieś tam budowle, jakieś tam projekty T P i T D, bo wcześniej nie ma co, wcześniej, znaczy no można, jak najbardziej można, nikt nie broni, e, robić na, najpierw projekty, później się dozbrajać, no a jednak lepiej być już dozbrojonym, robiąc takie projekty, no bo nie wiem, na przykład ktoś sobie zobaczy, będzie chciał zobaczyć, jak ten projekt wygląda nocą, czy coś w tym stylu, to nie wiem, zacznie strzelać szkielet, nie ma żadnej zbroi, co, zabije go szkielet, no i tak. No tym bardziej, że do niektórych projektów są na przykład potrzebne określone kilofy na przykład. Jeśli ktoś na przykład buduje w, w jakąś, nie wiem, odwzorowuje end i, i buduje wieżę z obsydianu, no to sorry, ale tego obsydianu po prostu nie przeniesie sobie kilofem żelaznym na przykład, tak? O, jest! Nie. Tak, to jest żelazo. Super. A to jest deep slate już? Jestem na szesnastym poziomie! Ej, jak jestem nisko! Na szesnastym poziomie to będzie, jak jeszcze zmieniono, jak były jeszcze czasy zmienionej dystrybucji, to był któryś snapshot, to później wróciło do starej. Aktualnie mamy dystrybucję root taką samą, jak była w jeden szesnaście, ale e, jeszcze był taki snapshot w jeden siedemnaście, w której ta dystrybucja root była zmieniona i jeśli wejdzie ta dystrybucja root, która była w pewnym snapshocie i ona będzie oficjalna w jeden osiemnaście, to dla mnie będzie to totalnie przewalona dystrybucja root z bardzo prostego powodu. Tam na tej dystrybucji root ciężko było znaleźć żelazo na przykład sześćdziesiątym czwartym poziomie. I tak na przykład jak ja, trzeba by, trzeba było się skopać do szesnastego poziomu, żeby wykopać żelazo. Znaczy nie mówię, że akurat do tego się skopać, bo występowało ono też wyżej. Z tym, że akurat na szesnastym poziomie występowało najczęściej, a im wyżej albo im niżej po prostu była mniejsza na to szansa, że to żelazo wystąpi. I o tyle, co ta dystrybucja nowa root będzie korzystna dla kopania diamentów, bo na poziomie minus sześćdziesiątym czwartym, który będzie wtedy poziomem bedrocka, znaczy no, oczywiście w bedrocku nie będziemy kopać diamentów, no bo to jest nie, niemożliwe, ale ile mam? dziewięć. Yy, ale na przykład yy, na poziomie minus sześćdziesiąty, minus sześćdziesiątym, gdzie ten bedrock będzie przeplatany na przykład z kamieniem i te diamenty mogą się już pojawić. No dobra. Bardziej logiczne będzie na przykład pojawienie się na poziomie minus pięćdziesiątym piątym, to tam będą bardzo często te diamenty, a na poziomie szesnastym, czyli takim, na którym ja byłem tam przed chwilą, te diamenty będą po prostu bardzo rzadkie, rzadsze niż, no, rzadsze niż dotąd. I aktualnie mamy tą samą dystrybucję rud, tak jak mówiłem, jak w jeden szesnaście, jak wcześniej. No, nic się nie zmieniło. Dalej diamenty tam tak samo się generują od szesnastego do zerowego.
Yy, no, oczywiście omijając bedrock, no bo tak jak mówię, w bedrocku się nie wygenerują nam diamenty. Dobra, kilofy mam. Niech się żelazo przepala. O. Sobie tutaj jeszcze jedną deskę dorzucę, żeby przepalić jeszcze jedno żelazo, bo tutaj dokładnie wtedy powinno bardzo dobrze wyjść. Zejdziemy sobie z powrotem niżej i no myślę, że będzie można rozpocząć kopanie sobie w sumie bardziej do przodu, bo no jest będziemy na poziomie na którym? Myślę, że na jedenastym rozpoczniemy. No nie, Deep Slate. Znaczy no Deep Slate niby nie taki brzydki blok, ale bardzo problematyczny, bo na początek rozgrywki kamienny kilof tak długo ten Deep Slate wydobywa, że szlag człowieka może trafić naprawdę. O, mhm, no to się już nie przekopię. Znaczy, kopać się mogę. Życzę mi powodzenia, tak długo się kopać. Ale nie wypadnie mi... No tutaj trochę zmarnowane, pocho-, znaczy trochę niekorzystnie zrobione. Ale ja potrzebuję żelaznego kilofa, żeby wykopać ten redstone, to ja w sumie może go lepiej... A to na tę stronę może. To ja w sumie może lepiej ten Deep Slate ominę, znaczy ten deep, no, Deep Slate, yy, redstone. Sobie go ominę, tak mi będzie po prostu wygodniej. I w sumie chyba już będę powoli kończył ten odcinek, bo już nie będę się z wami po raz kolejny wracał na tą górę, bo to nudne jest. Em, już się będę z wami żegnał. No teraz jeszcze lapis, dobra. Ja już się będę z wami żegnał. Widzimy się na live'ie, który będzie albo ósmego lipca, albo dziewiątego. Albo może w ten i w ten dzień, no nie wiem, albo w ogóle. Em, widzimy się, no tak jak mówię, na live'ie. Do zobaczenia wszystkim. Miłego wieczoru. No i cześć.